To był naprawdę niezwykły sen. Koniec świata. Ogromne, wielometrowe fale zalewające ludzkość, niszczące wszystko dookoła. Ostatnia garstka ludzi, która biegła, ale nie mogła zostać uratowana. I nagle w myślach przekazałam jeden sygnał. Musimy wybaczyć. I każdy, kto wszedł w stan wybaczania, zaczął świecić jak gwiazda. I nagle wszystkie te fale rozpuściły się i ta ostatnia garstka ludzkości po prostu została uratowana. Interpretację zostawiam Wam. Wybaczenie jest niezwykle silną emocją. Wybaczenie i wszechobecna akceptacja jest tym, co Wy nazywacie miłością. Nie znacie tego, bo żeby to poznać, musielibyście umrzeć, tak jak ja. Ja dopiero po śmierci zrozumiałam, za czym my tak naprawdę gonimy, czego my potrzebujemy doświadczyć i co to jest za emocja, której poszukujemy przez całe życie i często umieramy, nie potrafiwszy jej odnaleźć ani nazwać. I moi drodzy, jest to właśnie wybaczenie i wszechobecna akceptacja, bo my właśnie tego potrzebujemy. Są to dwie najsilniejsze emocje, które my całkowicie mylimy z miłością. Zwróćcie uwagę, że wtedy, kiedy wszystko wali Wam się na głowę, kiedy już nic nie możecie zrobić, to jedyne, co można, to pracować ze swoim umysłem. I najczęściej jest tak, w przypadku na przykład ludzi, którzy są ciężko chorzy, póki walczą, to po prostu są skazani na śmierć. Ale w momencie, kiedy przychodzi ta akceptacja i odpuszczenie, to dopiero ta akceptacja i odpuszczenie otwierają drogę do tego, aby można było coś zmienić w swoim życiu. Ja to tłumaczę ludziom, którzy zgłaszają się do mnie na plan zdrowotnej transformacji. I to jest właśnie sukces terapeutyczny. Wiedzieć, w jaki sposób odblokować możliwość transformacji. I teraz, kiedy jesteśmy w bardzo trudnych sytuacjach życiowych, kiedy dzieje się nam naprawdę bardzo, bardzo źle, no to wtedy jedyne, co możemy zrobić, to właśnie zaakceptować tą sytuację. I moi drodzy, co my najczęściej wtedy robimy? Jest akceptacja, rzucamy wszystko i idziemy się relaksować, no bo już przecież i tak jest źle. Więc jedyne, co możemy zrobić, to zrobić coś dla siebie. I jeśli tak zrobicie, to gwarantuję Wam, że za chwilę pojawią się efekty. Najlepiej po prostu W ogóle się przestać interesować sytuacją, która nas próbuje sprowadzić do parteru. Nie ma znaczenia, czy jest to choroba, czy są to jakieś inne sytuacje życiowe. Zmiana może nastąpić dopiero wtedy, kiedy my odpuścimy, czyli ta wszechobecna akceptacja i wybaczenie. I wybaczenie. Wybaczenie idzie razem z taką wszechobecną akceptacją i to nam otwiera pole serca, dzięki czemu jesteśmy w stanie dokonać transformacji naszej przestrzeni, czyli wszystkiego, co się dzieje. Ale z mojego snu wynika również, że możemy dzięki otworzeniu pola serca, że możemy wpłynąć na to, co dzieje się na ziemi. W nas jest siła, moi drodzy. Starajcie się za wszelką cenę wejść właśnie w ten stan powszechnej, takiej wszechobecnej akceptacji i wybaczenia. I wtedy to wy to nazywacie właśnie miłością. To jest jedyny stan, w którym mamy jakikolwiek wpływ na to, co dzieje się w naszym życiu oraz co dzieje się ogólnie w tej wszechobecnej przestrzeni i w energiach, które panują tutaj na Ziemi. A więc zapytacie teraz, jak to zrobić, jak wejść w taki stan. No, moi drodzy, ja nie będę Was tutaj w żaden sposób umoralniać ani pouczać, ponieważ ja sama jeszcze 4 lata temu nigdy w ten stan bym nie weszła z bardzo prostej przyczyny, ponieważ byłam zatruta bardzo mocno lekami i metalami ciężkimi. Mi wejście w ten stan umożliwiło dopiero odtrucie wielowymiarowe. Był to bardzo długi proces czteroletni. Nie będę Was oszukiwać, że jakieś medytacje czy praktyki <laughs> jogistyczne czy jakiekolwiek inne wprowadzą Was w ten stan, ponieważ to nie jest prawda. Rozumiem, że proces odtruwania to jest długi proces i oczywiście możecie wejść w proces odtruwania wielowymiarowego, ponieważ jeśli zaczniecie dziś, to z każdym dniem będziecie bliżej. To, że u mnie trwało to 4 lata, nie znaczy, że u Was również ten proces będzie taki długi. Natomiast to, co może zrobić każdy z Was, to zapytać siebie, swoją duszę w ciszy, w spacerze na łonie natury, co ja mogę zrobić, żeby się poczuć w taki sposób. I ona Was poprowadzi. Musicie słuchać swojej duszy, swojego serca, tego, co ono Wam mówi, a nie ludzi z internetu, którzy Wam doradzają różne praktyki, które tak naprawdę w rzeczywistości nie mają żadnego przełożenia na to, co dzieje się w naszej przestrzeni. Każdy z nas ma wybór.
Możemy zadecydować, w jakim świecie chcemy żyć. Jeśli chcemy żyć w świecie pełnym dobra, uprzejmości, fajnych ludzi i światła, to za wszelką cenę starajmy się wzbudzić w sobie wybaczenie i akceptację. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Zielarz Polska.